Gra Pędzące Ślimaki to gra, która odnosi się do hitu Pędzące Żółwie, gdzie głównym tematem były również wyścigi. Tym razem oddano nam nieco wolniejsze stworzenia do ścigania. Do gry Pędzące Ślimaki szybko wprowadzi nas krótka instrukcja. Ta składa się z 4 stron, na których znajdują się również ilustracje obrazujące zasady gry. Na początku zobaczmy, jak wygląda przygotowanie do gry. Planszę należy rozłożyć tak, aby każdy z graczy miał do niej dobry i swobodny dostęp. Wszystkie ślimaki, bez względu na to, ilu graczy bierze udział w zabawie, wędrują na pole start. Kostki do gry kładziemy w pobliżu planszy. Podobnie robimy z punktami. Gra Pędzące Ślimaki jest to gra na punkty i ten gracz, który będzie miał tych punktów najwięcej na koniec gry, wygrywa. Na końcu przygotowania tasujemy 5 kart i każdy z graczy bierze sobie taką jedną kartę, na przykład tę. Każdy w tajemnicy, nie pokazując innym graczom, ogląda sobie tę kartę i widzi już, jakie ślimaki będą dla niego najbardziej punktujące. Ponieważ ślimak, który znajduje się na pierwszym miejscu, da właścicielowi kartę z tym kolorem ślimaka 5 punktów, ślimak na drugim miejscu da swojemu właścicielowi 2 punkty, a ślimak, który jest na ostatnim miejscu, te w tym momencie pomiędzy się nie liczą, dadzą swojemu właścicielowi 3 punkty. Ale to nie jedyny sposób zdobywania punktów w pędzących ślimakach, tak więc przejdźmy już do zasad rozgrywki. Na początku gracz wybrany na pierwszego gracza rzuca wszystkimi kostkami. Ten sam gracz wybiera dowolną kość, która odpowiada kolorem kolorowi ślimaka, który będzie poruszał i nie trzeba poruszać kolorem ślimaka, który w tym momencie w tajemnicy trzyma się przed innymi graczami. Można poruszyć dowolnym innym ślimakiem dla zmylenia przeciwnika. Na przykład wybiorę sobie żółtego ślimaka, którego poruszę o raz, dwa, trzy pola. Tę kość zatrzymuje gracz, który nim poruszył, a resztę kości przekazuje następnemu graczowi. A resztę kości przekazuje kolejnemu graczowi. Kolejny gracz bierze otrzymane wcześniej kostki, turla nimi i spośród nich również wybierze jedną kość i jednego ślimaka, którym poruszy. Na przykład będzie to niebieski ślimak, którym poruszymy o raz, dwa, trzy, cztery, pięć pól. Tę kostkę również zatrzymuje i resztę kości przekazuje następnemu graczowi. Jeśli jeden z graczy w wyniku kolejnych ruchów otrzyma tylko jedną kostkę, bierze tę kostkę, ale również wszystkie inne kości do tej pory odłożone i rzuca na powrót wszystkimi kostkami. Przy ruchu ważny jest też wynik ślimaka na kostce. Jeśli taki wynik uzyskamy, możemy poruszyć kolorem ślimaka, w jakim jest kostka, czyli w tym przypadku żółtym, o dwa pola, z tym, że ta kostka nie jest zatrzymywana przez gracza. Ona trafia do kolejnego gracza. Taka sytuacja trwa do momentu, aż jeden dowolny ślimak dotrze do pola mety, czyli do ostatniego listka. W tym momencie gra jest przerywana i podliczamy punkty. Ten gracz, który będzie miał najwięcej punktów, wygrywa grę. Punkty zdobywamy w zależności od tego, które miejsce zajęły nasze ślimaki, które znajdowały się na naszych kartach, ale również za punkty zdobyte w trakcie rozgrywki. To teraz zobaczmy, jak się je zdobywa. Jeśli zakończymy ruch na polu z grzybkiem, Otrzymujemy jeden punkt. Jeśli zakończymy ruch na polu, na którym znajdują się inne ślimaki, te ślimaki cofają się o jedno pole, a my dostajemy tyle punktów, ile ślimaków zepchnęliśmy z naszego pola. W tym przypadku będą to 2 punkty. Jeśli ślimaki zepchnęlibyśmy na pole z innym ślimakiem, nic się nie dzieje, po prostu mamy 3 ślimaki na polu. Za ślimaki zepchnięte na pole z grzybkiem nie otrzymujemy punktów. I to wszystko. To cała wiedza, która pozwala nam już zagrać w pędzące ślimaki. Jak widać, gra Pędzące Ślimaki to lekka i szybka zabawa, w którą mogą grać zarówno dzieci i dorośli. Gra oferuje niebanalną rozgrywkę, gdzie nie trzeba spędzać wiele czasu na naukę zasad, co w dzisiejszym zabieganym świecie stanowi duży atut.